Od momentu, gdy znajomy aromat obiadu zdominował dom, zawsze wiedział, że jedzenie to coś znacznie więcej niż tylko proste pożywienie. Dla niego gotowanie nigdy nie było jedynie zadaniem czy koniecznością, ale głębokim aktem połączenia z czymś większym. Z rękami przy garnkach odnajdywał się w powtarzających gestach, których nie do końca rozumiał, ale wiedział, że przywracają go do znanego miejsca, do poczucia komfortu. Może to była forma, w jakiej cebula smażyła się, uwalniając zapach przypominający spokojne dni dzieciństwa, a może to sposób, w jaki tekstura mięsa stawała się miękka podczas powolnego gotowania. Coś tutaj, w garnkach i składnikach, miało moc ożywiania wspomnień, których tak bardzo się obawiał utracić. Gotowanie dla niego przestało być jedynie koniecznością. Stało się odzwierciedleniem czegoś znacznie głębszego, czegoś, co nadal próbował zrozumieć. Każde danie, każda receptura zdawała się mieć niewidoczne połączenie z kimś lub czymś z przeszłości. Nie wiedział dlaczego, ale sam akt przygotowywania posiłku przywracał mu obraz ciebie. Twój uśmiech, sposób, w jaki twoje oczy błyszczały, gdy próbowałeś swoich ulubionych potraw. Nie wiedział jak, ale w pewien sposób każde danie, które przygotowywał, wydawało się wypełniać pustkę, która w przeciwnym razie pozostałaby nie do naprawienia. Gdy mieszał składniki, gest stawał się czymś więcej niż tylko mechanicznym działaniem. Nie gotował tylko, ale odtwarzał coś utraconego, próbując przywrócić esencję tego, co najbardziej kochał w tobie. Zaczynał dostrzegać, że jedzenie, tak proste, a jednocześnie tak naładowane znaczeniem, było jedynym sposobem, w jaki nadal potrafił poczuć twoją obecność. Nie chodziło tylko o naśladowanie smaków, które kochałeś, ale o utrzymanie przy życiu pamięci o głębokim połączeniu, o miłości, która mimo fizycznej nieobecności wciąż była obecna w każdym przyprawie i każdym daniu. Przyprawy, cięcia noża, dokładna temperatura dla idealnego mięsa. Wszystko było robione z niemal rytualną precyzją. Wieprzowina, którą tak lubił przygotowywać w niedzielę, wydawała się częścią tego procesu. Kiedy dodawał odpowiednią przyprawę i mięso stawało się soczyste i złociste, wydawało się, że część ciebie znów tam jest. Ale to nie tylko danie sprawiało, że o tobie pamiętał. To sam akt gotowania. Kuchnia stała się miejscem cichego poświęcenia, przestrzenią, w której mógł na nowo połączyć się z tobą i wszystkim, co utracił. Czasami nie potrafił powstrzymać ucisku w sercu, gdy dochodziło do niego, że twojej obecności brakuje, ale na jakimś poziomie wierzył, że gotując, utrzymuje coś z ciebie przy życiu, nie w fizycznej formie, lecz w sposób niematerialny, jak smakowite wspomnienie, które wciąż się utrzymywało. Smak potraw, tekstura jedzenia, a nawet uczucie gorącej kawy w zimny poranek stawały się małymi fragmentami połączenia, którego nie chciał puścić. Wiedział, że mieszając składniki, robił więcej niż tylko przygotowywanie posiłku. Utrzymywał przy życiu wspomnienie. Twoje wspomnienie. Cisza wspomnień. Gotowanie stało się jego sposobem na radzenie sobie z pustką pozostawioną przez twoją nieobecność. Każde danie było jak kawałek ciebie, który był na nowo konstruowany. Mały kawałek tego, co stracił, ale czego odmawiał puszczenia. I to go zaskakiwało. Jak coś tak prostego, jak talerz jedzenia, mogło mieć taką moc? Często się nad tym zastanawiał. Może dlatego, że przez każdy smak, który kochałeś, czuł, że wciąż może w jakiś sposób dotknąć cię. Ale nie wiedział. Nie wiedział, dlaczego to sprawiało, że czuł się tak blisko ciebie. Wiedział tylko, że czując zapach jedzenia, które przygotowywałeś, mógł słyszeć twój śmiech, widział twoje błyszczące oczy i mógł odczuwać twoją obecność, nawet jeśli ulotnie. Ten proces, ta nieświadoma imitacja twoich gestów i preferencji była sposobem na próbę zachowania tego, co pozostało z waszej więzi. To było więcej niż nostalgia. To było głębokie pragnienie, aby utrzymać twoją pamięć żywą poprzez smaki, które tak bardzo kochałeś. Zapach karmelizowanej cebuli, dotyk mąki na dłoniach podczas przygotowywania świeżego chleba, wszystko to było dla niego nierozerwalnie związane z tobą. Stworzył cichy rytuał, który, nie zdając sobie z tego sprawy, łączył go z twoją istotą w sposób, w jaki żadne słowa nie mogłyby tego zrobić. Jednak pustka nigdy całkowicie się nie oddalała. Chociaż potrawy stawały się coraz bardziej podobne do tych, które przygotowywałeś, czegoś brakowało. On to wiedział. To był dotyk twojej obecności, ludzki ciepło, którego nie dało się zastąpić prostymi kulinarnymi gestami. Mimo to on wytrwał. Każda potrawa, każdy przepis stanowił mały akt zachowania i robił to bez wahania. To było prawie tak, jakby jego ciało wiedziało, co robić, jakby nieświadomie odziedziczył po tobie pragnienie utrzymania wszystkiego, co było dobre i piękne. A potem, w niespodziewanym momencie, zaczął rozumieć. Może gotowanie było jego sposobem na ponowne połączenie się z kawałkiem samego siebie, którego obawiał się utracić. Może nie tylko zachowywał swoje wspomnienia, może starał się znaleźć sposób, aby utrzymać się przy życiu przez nie. Może to było to, co naprawdę oznaczał powtarzalny ruch noży, dźwięk garnków oraz ciepło płomieni. Nie naśladował tylko ciebie, on naśladował samego siebie, odtwarzał się w przestrzeni, w której czas wydawał się zatrzymany. Każda potrawa, każdy smak, każdy gest w kuchni stawał się próbą utrzymania ognia przy życiu, utrzymania na żywo więzi, która, jak wiedział, pewnego dnia mogła zniknąć. Powtarzalność i władanie pamięcią. On już nie musiał więcej podążać za przepisem.
Instrukcje miały zapisane w jego umyśle, jakby były drugą naturą. Wiedział, ile posiekanych czosnku powinien dodać, aby wydobyć perfektny aromat, jak długo smażyć mięso, żeby było w idealnym punkcie. Nie dlatego, że zapamiętał ilości, ale ponieważ każde danie wydawało się przedłużeniem jego własnego ciała. Ruch, w którym czuł się prowadzony przez coś, co przekraczało logikę czy zrozumienie. To było tak, jakby przestrzegał rozkazu z części swojej duszy, której jeszcze nie potrafił pojąć. Kiedy mieszał składniki, panowała w nim spokój, poczucie znajomości. Jakby czas dla niego zatrzymał się, a jego umysł był całkowicie wypełniony działaniem przygotowania jedzenia. Inne zmysły stawały się ostrzejsze. Zapach intensyfikował się. Tekstura składników stawała się bardziej wyraźna, a nawet dźwięk oleju na patelni wydawał się mieć swoją własną melodię. Był zanurzony, a nieświadomie każdy gest stawał się cichą cześcią dla ciebie. Już nie czuł potrzeby, by świadomie przypominać sobie wspomnienia. Były one w tym, co robił. W akcie gotowania już nie powtarzał tylko tego, co lubiłeś, znowu zbliżał się do części siebie, która wcześniej wydawała się odległa, zagubiona. Te chwile nie były tylko o nostalgii, ale o odbudowie. Smak potraw, teraz uwieczniony w jego pamięci, miał moc wypełnienia pustych miejsc, które zostawiał cisza domu. Nie mówił już zbyt wiele, nie czuł potrzeby dzielenia się, ale gdy jego przyjaciele lub rodzina przychodzili i siadali przy stole, aby skosztować tego, co przygotował, coś się działo. To było tak, jakby przy każdym kęsie oni również czuli trochę tego, co on czuł. I przez krótką chwilę potrafił zobaczyć uśmiechy aprobaty, słowa uznania. To przynosiło ukojenie, jakby jego obecność wciąż była tam w jakiś sposób. To było ciekawe, jak jedzenie miało tę moc tworzenia więzi, nawet bez słów. Wspólna uczta niosła ze sobą więcej niż tylko sytość. Przynosiła ze sobą małą, emocjonalną rewolucję. Ale było coś głębszego, co zaczynał dostrzegać. Kiedy przygotowywał przepisy, które tak bardzo kochałeś, nie próbował tylko naśladować potraw, ale próbował odtworzyć uczucie komfortu, które zawsze przynosiłeś wszystkim wokół. Coś w tych smakach, sposób, w jaki składniki się łączyły, sprawiało, że wszyscy czuli się przyjęci, jakby czas był delikatnie zniekształcony, pozwalając na ożywienie cennych chwil. Nie wiedział dokładnie, czego szuka, podążając za tymi przepisami, ale coś wewnątrz niego mówiło, że próbuje dotknąć cię jeszcze raz. Jeśli istniała jakakolwiek pozostałość twojej obecności, chciał ją odnaleźć w prostym akcie gotowania. Sposób, w jaki na niego patrzyłeś, gdy przygotowywał coś w kuchni, sposób, w jaki twój uśmiech się pojawiał, gdy akceptował twoje kulinarne próby, wszystko to odczuwał intensywnie, nie zdając sobie sprawy, że na nowo odtwarza ten scenariusz. Może nie było odpowiedzi na tę tęsknotę, którą czuł, Ale w tej świętej przestrzeni kuchni czuł, że jest bliżej niż kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić. Każde danie, które przygotowywał, było kawałkiem jego własnej duszy, próbując połączyć się z kawałkami miłości, której odmawiał puścić. Ostatni akord, ciche prośby. Choć starał się nie myśleć, choć próbował przekonać się, że gotowanie to jedynie nawyk, prawda była taka, że zaczynał dostrzegać subtelny ból za każdym gestem. Nie tylko podążał za starymi przepisami. Cicho prosił, by coś się zmaterializowało. Coś, o czym wiedział, że się nie zdarzy, ale w jakiś sposób miał nadzieję. Pragnął z cichą intensywnością, by przeszłość powróciła. Wierzył, że smak, tekstura i aromaty mogą to zrealizować. Wiedział, że nie jest racjonalny. Żaden posiłek nie mógł sprawić, że ktoś powróci. Żaden smażony cebulą ani świeży chleb nie mogły przywrócić utraconego czasu. Mimo to nie potrafił uwolnić się od tej wiary. Może była to jedyna rzecz, która mu pozostała, ostatnia próba odnalezienia ciebie w świecie. I nie chciał zaakceptować, że to wszystko jest na marne. Choć tkwił w niekończącej się wędrówce, nie mógł zaprzeczyć pocieszeniu, jakie czuł podczas gotowania. Zastanawiał się, czy robiąc to w rzeczywistości nie starał się wydobyć czegoś głębszego, może znaku, że wciąż nie zrezygnował z twojej pamięci, z twojej obecności. I było coś więcej, coś, co zaczynało się powoli ujawniać. Zaczął rozumieć, że nie tylko starał się utrzymać twoją pamięć przy życiu, ale również swoje własne życie. Jedzenie, proces gotowania, rytuał przyprawiania, pieczenia, gotowania – wszystko to stawało się ogniwem między tym, kim był, a tym, kim musiał być. Na jakimś poziomie próbował uratować samego siebie, zachować cząstkę siebie sprzed twojego odejścia. Nie naśladował cię jedynie, odtwarzał swoją własną tożsamość poprzez to, co najbardziej kochał w tobie. Kiedy ostatni kęs potrawy został zjedzony, a w domu zapadła cisza, pozwolił sobie na chwilę refleksji, czego tak naprawdę szukał. Obecności ukochanej osoby, czy może samej rekonstrukcji swojej duszy. Nie wiedział tego na pewno, ale wiedział, że jedzenie było kluczem, który pozwalał mu spojrzeć w przeszłość, przypomnieć sobie chwilę szczęścia, a może nawet powrócić do samego siebie. Kiedy danie było gotowe, a zapachy rozchodziły się po domu, rozumiał, że nie tylko karmi swoje ciało. Karmił swoje wspomnienia, swoje tęsknoty i duszę kawałkami jedzenia. Gotowanie było dla niego czymś więcej niż tylko potrzebą. To był cichy rytuał zachowania. Każde danie, które przygotowywał, było nie tylko posiłkiem, ale także nieświadomą próbą ożywienia pamięci o tobie. Śledził stare przepisy, powtarzając gesty, które przywracały komfort twojej obecności. Zapach smażonej cebuli, tekstura mięsa, miękkość chleba – wszystko to sprawiało, że czuł się bliżej czegoś, co już nie istniało. Z czasem zauważył, że nie tylko naśladował smaki, które kochałeś, ale próbował zachować to, co dla niego oznaczałeś – schronienie miłości i ciepła. Kuchnia stała się miejscem, w którym nie tylko odtwarzał dania, ale także starał się na nowo połączyć z własnym ja, z tym, co stracił. Pustka nigdy nie znikała całkowicie, ale każde danie przygotowywało małe ogniwo z przeszłości. Karmiąc innych, karmił swoją duszę, przekształcając ból w coś pięknego i znaczącego. Nie chodziło już tylko o smak, ale o kontynuowanie, o tchnienie życia w nowe wspomnienia. Każde danie, cicha przypomnienie, że jedzenie nie tylko zachowuje smaki, ale również miłość i więź, które nigdy się nie zatracają. Z każdym daniem odkrywał, że nie tylko przywraca stare wspomnienia, ale tworzy nowe sposoby życia. Proces gotowania, wcześniej będący próbą odtworzenia tego, co zostało utracone, teraz stał się sposobem na odbudowę siebie. Zaczął dostrzegać, że przekształcając składniki w coś smakowitego, przekształcał również swój własny ból, nadając nowy sens tęsknocie. Każdy posiłek był małym dziełem sztuki, stworzonym nie tylko po to, by nakarmić ciało, ale by odżywić duszę. Nie podążał już za przepisami z obowiązku, ale z nowym celem – połączyć się z samym sobą, z innymi oraz z pamięcią o tych, którzy w nim wciąż żyli. Jedzenie teraz nie było tylko aktem zachowania, ale środkiem uzdrawiania. W miarę jak dania stawały się coraz bardziej skomplikowane, rozumiał, że gotując pisze na nowo swoją historię. Nie chodziło już o naśladowanie przeszłości, ale o stworzenie czegoś, co w pewien sposób wciąż odzwierciedlało to, co było, ale z siłą osoby, która wie, że życie trwa dalej. Kuchnia stała się jego sposobem na zachowanie miłości, utrzymanie przy życiu więzi, która w głębi serca nigdy nie mogła całkowicie zniknąć. A ty? Czy znalazłeś jakiś sposób na zachowanie wspomnień, które są dla ciebie najważniejsze? Może w jedzeniu, w ciszy prostego gestu, czy w innym rodzaju połączenia, które przetrwa próbę czasu? Podziel się swoimi historiami i refleksjami w komentarzach. Porozmawiajmy o tym, jak tęsknota może być przekształcona w coś pięknego i znaczącego.